Na S O R trafia trzydziestoletnia Agnieszka Maciejewska. Kobieta uczestniczyła w Qczaj Camp, obozie fitnessowym z Danielem Qczajem, popularnym trenerem personalnym. Jednak przed pierwszym treningiem dziewczyna zasłabła i upadając uderzyła się w głowę. Pacjentka bardzo przytyła po lekach hormonalnych wspomagających zajście w ciążę, co nie podoba się jej partnerowi.
Nic nie mówicie, że sobie pani
Kobieta jest ślepo zakochana i nie widzi, że ten tak naprawdę nie kocha jej i zależy mu jedynie na jej wyglądzie.
Rzeczywiście przy przyjmowaniu progesteronu może dojść do zwiększenia masy ciała, ale rozwiązaniem na pewno nie jest taka głodówka i tak intensywne treningi.
Zgodził się na starania o dziecko, jednak tak naprawdę nie chce zakładać z nią rodziny.
Teraz rozwiązaniem odwodnienia. Moja pacjentka zachowała się skrajnie nieodpowiedzialnie, łącząc ze sobą głodówkę i bardzo intensywne, wymagające treningi. Już teraz doprowadziła do odwodnienia i osłabienia swojego organizmu, co zaskutkowało zaburzeniami pracy serca i zasłabnięciem.
Jezu, to on jedzie tu. Co ja mu powiem?
Co mu powiesz? Że zrywasz z katowaniem siebie. A on ma cię kochać taką, jaka jesteś. Ale przede wszystkim to, co ja zawsze powtarzam, ty masz ukochać siebie. A ukochanie siebie to na pewno nie jest głodzenie siebie i to na pewno nie jest, nie są treningi do upadłego. Dla mnie to jest masakra, jak bardzo Agnieszka ma zaburzony obraz siebie w tej relacji. Ona uważa, że to jest jej wina, że partner ją krytykuje i zajeżdża się, byle go tylko zadowolić i zatrzymać przy sobie. Dla mnie to jest chore.
Ja nie jestem zapuszczona, to progesteron, to normalne, lekarz tak powiedział.
Agnieszka, sama powiedziałaś, że chcesz brać te hormony, tak? Ja nie miałem pojęcia, że to cię zmieni w taką grubą lochę. Proszę cię, zobacz, jak ty wyglądasz. Obiecałaś mi, że schudniesz.
No i próbowałam, tylko że no rozwaliłam sobie przez to organizm. Ty nie chcesz, żebym była zdrowa?
Ale chcę, żebyś była zdrowa, ale chcę, żebyś była zdrowa i piękna. Ty widziałaś laski na Insta? Dwa tygodnie po porodzie mają płaskie brzuchy. A ty nawet nie jesteś w ciąży, a wyglądasz jak potwór. A czy ja ci nie płacę za to, żeby ona wreszcie schudła?
Moim zadaniem jest sprawić, by ona się ukochała, by w siebie uwierzyła i by jej decyzje były jej decyzjami, a nie, twoi, a nie leczeniem twoich kompleksów.
Panowie, bardzo proszę, zaczekajcie na korytarzu.
Słuchaj, koleżko, yy...
Tylko spokojnie.
No co ja mam powiedzieć? Dla mnie ten facet jest straszny. Kompletnie nie zwraca uwagi na potrzeby Agnieszki, manipuluje nią i tak naprawdę zależy mu tylko na jej wyglądzie. Porozmawiam z Agą, bo wydaje mi się, że on ją tylko wyniszcza. Teraz najważniejsze jest, by wyzdrowiała. A jeśli będzie chciała wrócić do swojej sylwetki, ja jej w tym pomogę. I to będzie jej decyzja, a nie twoja i nikogo innego.
chyba śnisz. Agnieszka przestanie żreć hormony i zapomni o tej durnowatej ciąży, rozumiesz? I będzie fajną dziunią, tak jak była przedtem.
A wiesz co, ja mam nadzieję, że ona w końcu kopnie cię żyć, że przejrzy na oczy, bo zasługuje na kogoś o wiele lepszego.
Pacjentka, która zasłabła przez restrykcyjną dietę i ćwiczenia, nie potrafi wyzwolić się spod wpływu toksycznego partnera. Uważa, że ten kocha ją i chce dla niej jak najlepiej.
Jak to jak to możliwe?
Nie chce go stracić, więc postanowiła zakończyć znajomość z Qczajem.
Powiem ci, Aguś, ja dokładnie byłem taki sam. Też się bałem, że wszyscy mnie zostawią, a poczucie własnej wartości każdy mógł szastać po prostu nim na prawo i lewo. Leżałem, słuchaj, już totalnie rozpłaszczony, bez poczucia własnej wartości, aż w końcu wziąłem się, dźwignąłem za manatki, powiedziałem ino wytrwaj i poszedłem do przodu. Zacząłem walczyć o siebie, wiesz? O siebie.
No wiem, wiem, ja wiem, że powinnam zawalczyć o siebie, ale nie chcę go stracić.
Dobra, rozumiem, że decyzja o dziecku jest twoją decyzją, rozumiem to, ale to może ci pomogę chociaż wrócić do sylwetki w zdrowy, mądry sposób, a nie tak jak to robi.
Nie, nie. Sorry, nie, ja nie mogę.
Przykre to, bo Aga zachowuje się jak typowa ofiara. Myślę, że nie powinienem zostawiać jej samej z tym idiotą, bo wiele już widziałem takich kobiet, takich wspaniałych babeczek, które poświęcały swoje życie dla faceta, a ten najpierw zabrania jej kontaktu z przyjaciółmi, a potem kontroluje całe jej życie.
C G.
Co? Jak to?
Spokojnie, na razie ta wartość jest na tyle niewysoka, że nie możemy z całą pewnością powiedzieć, że jest pani w ciąży.
Mhm.
Oczywiście na razie też nie możemy tego wykluczyć.
Boże, nie wierzę.
Naprawdę, bardzo proszę na razie o spokój. Tak jak powiedziałem wcześniej, poziom hormonu beta H C G może świadczyć nie tylko o ciąży, ale także może wskazywać na inne ewentualne problemy ginekologiczne. Więc zróbmy tak. Ja poproszę o konsultację naszego ginekologa, doktor Gajdę. Ona tutaj przyjdzie, wykona pani U S G, wtedy będziemy mieli pewność, dobrze?
Tak. Dobrze, dziękuję, panie doktorze.
Na razie spokojnie.
Ty, ty nigdy nie chciałeś mieć tego dziecka, co nie?
Oczywiście, że nie. Nigdy nie chciałem mieć żadnego dziecka. Agnieszka interesowała mnie tylko jako piękna osoba i miałem nadzieję, że do tego
Kobieta wszystko słyszy i jest w szoku. Dociera do niej, jak wielki zrobiła błąd, starając się za wszelką cenę utrzymać przy sobie partnera.
Aga...
Oszukiwałeś mnie, manipulowałeś mną, a ja sobie organizm przez ciebie wyniszczyłam.
Agnieszka, ja chciałem, żebyś była piękna.
Ja jestem piękna, rozumiesz? W każdym rozmiarze i w każdym kształcie. Tego właśnie nauczył mnie Qczaj, a twoje zdanie nie ma tu żadnego znaczenia. Spadaj stąd, świnio!
Kobieta nie może uwierzyć, że tak bardzo pomyliła się co do swojego partnera. Okazuje się, że nie jest w ciąży, a zaburzenia hormonalne były skutkiem głodzenia się i morderczych treningów.
Marzenia.
Może tak miało być, słuchaj. Może teraz masz wrócić, ma ci wrócić poczucie własnej wartości, żeby nigdy nikt cię nie skrzywdził, tak?
Się rozumie.
No.
Przykro mi, że nie jestem w ciąży, ale jednocześnie czuję ulgę, że nic mnie nie będzie łączyło z Robertem. No a z moich planów o dziecku i tak nie zrezygnuję, tak jak z innych marzeń i aspiracji. Dziękuję bardzo.
Aguniu, i jak?
No coraz lepiej. Wyniki krwi dużo lepsze, po zaśniadzie nie ma ani śladu.
No i widzę, że dietka działa.
Działa, działa. Wiesz, w życiu nie przypuszczałam, że można tyle jeść i chudnąć. Zawsze myślałam, że im mniej, tym lepiej.
No i widzisz, i tak się załatwiłaś. Ale ja już ci nie pozwolę zejść na złą drogę. Teraz słuchaj, nowe życie, nowa żyć. Idziemy. <laughs> Chodź, kochana.